Cześć, witam na kanale Okazje i Gadżety. Dzisiaj przyjrzymy się i przeglądniemy wspólnie najnowszą gazetkę Lidla. Gazetka Lidla pojawiająca się po dosyć długiej przerwie, jak na Lidla ponad tydzień od wydania ostatniej gazetki to sporo. Będzie, Szanowni Państwo, może zanim będzie, zaczniemy od tego, od kiedy datowana jest gazetka, a mianowicie gazetka datowana jest od dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, czyli od najbliższej soboty. Będzie bardzo ciekawy zestaw wiertarko-wkrętarki, zestaw na akumulatory dwunastowoltowe. Będzie dalmierz, będzie termometr na podczerwień, będzie takie cyfrowe narzędzie pomiarowe bądź akumulatorowa taśma miernicza, będą organizery, będzie regał warsztatowy, będzie również trochę ciuchów. Także interesująco i ciekawie się zapowiada. Zanim zaczniemy, ja zachęcam do subskrypcji mojego kanału, czyli kliknięcia przycisku subskrybuj pod tym filmem. Pozwala mi to rozwijać kanał. Filmy docierają do szerszego grona odbiorców. Dobrze, tradycyjnie zaczynamy, nie przedłużając. I w pierwszej kolejności, Szanowni Państwo, zwróćcie Państwo uwagę, mamy bardzo ciekawie, dobrze wyceniony zestaw. Zestaw, mówię o wyceniony, więc zacznę od ceny sto sześćdziesiąt dziewięć złotych za cały zestaw. Cóż wchodzi w skład tego zestawu? Mianowicie mamy tutaj wiertarko-wkrętarkę, czarna seria, czyli Performance, charakteryzująca się między innymi bezszczotkowym silnikiem. To jest wkrętarka, zwracam Państwa uwagę, taka gabarytowo niewielka, poręczna, no też lekka, na akumulatory dwunastowoltowe, nie dwudziestowoltowe, tylko dwunastowoltowe, czyli te mniejsze. I tak, w zestawie mamy rzeczową wiertarko-wkrętarkę, mamy, uwaga, dwa akumulatory dwuamperogodzinne, mamy ładowarkę, mamy również dwadzieścia pięć bitów, siedem wierteł do drewna, siedem wierteł do metalu i torbę. I całość, powtarzam, wyceniono na naprawdę rozsądne sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, przecena sięga trzydziestu złotych według tutaj Lidla. Zwracam na to uwagę, jeżeli ktoś zaczyna przygodę z Parkside'em albo po prostu potrzebuje takiej lekkiej, poręcznej wiertarko-wkrętarki, naprawdę polecam zastanowić się nad tym wyborem. Mamy ściąganą tutaj tą główkę, trzonek, kowadełko, wrzeciono, jakkolwiek to nazywał. Ja już się śmieję z tego, bo już przeróżne nazwy słyszałem. Natomiast zbliżam. Zwróćcie Państwo uwagę, że montujemy, możemy sobie na końcu zamontować wiertło, a na tej części w korpusie niezdejmowanej na przykład bita. Ułatwia to niesamowicie pracę, bo przyspiesza nam. Raz wiercimy, raz dokręcamy, raz wiercimy, raz dokręcamy. Niesamowicie jest to wygodne. Nie podano parametrów tutaj te, tej wiertarko-wkrętarki, natomiast prawdopodobnie będzie tutaj trzydzieści pięć niutonometrów momentu obrotowego. Całkiem nieźle, no przynajmniej na te gabaryty i tę cenę. Występowała też wersja czterdzieści pięć niutonometrów, natomiast no nie podejrzewam, żeby w tym przedziale cenowym była ta wyższa wartość. Także też zachęcam, żebyście Państwo sprawdzili w sklepie te parametry dokładnie, ale mówię, raczej podejrzewam, że będzie to trzydzieści pięć niutonometrów. Cena sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, daję pod rozwagę. Idziemy dalej. Mamy za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dalmierz laserowy, zasięg pomiaru do pięćdziesięciu metrów, dokładność pomiaru plus minus półtora milimetra, możliwość dodawania i odejmowania danych pomiarowych, klasa wodoszczelności I P pięćdziesiąt cztery. Powiem Państwu, że jest to jedna z pod-, bardziej podstawowych wersji dalmierza. Tutaj widzimy wbudowaną nawet poziomicę. Funkcja zapisywania aż stu pomiarów do dokładnego określania powierzchni, odległości i objętości oczywiście. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, kto jeszcze nie ma, myślę, że przydatny zakup. I mamy coś, czego ja poszukuję akuratnie, mianowicie termometr na podczerwień, cena trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, oczywiście marka Parkside, jak i zresztą wszystkie sprzęty. Napisano, że posiada precyzyjny sygnał pomiarowy wykorzystujący promieniowanie podczerwone, co ciekawe, idealny do wykrywania mostków cieplnych i miejsc zagrożonych powstawaniem pleśni. No to funkcja fajna, pod tym kątem można by go jak najbardziej wykorzystywać. Laser ośmiopunktowy do dokładnego wskazywania powierzchni pomiaru i zakres pomiaru od, uwaga, minus pięćdziesięciu stopni Celsjusza do aż trzystu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Także naprawdę sporo, cena niespełna czterdzieści złotych. No faktycznie te mostki cieplne, słuchajcie, w ociepleniu, gdzie ucieka nam ciepło, tak teraz cenne to ciepło, cenne nie tylko dla naszego komfortu, ale też dla naszego portfela, zdajemy sobie sprawę, tu urządzenie przynajmniej pozwoli nam to wykryć te anomalie termiczne, tak bym to powiedział. Niespełna czterdzieści złotych daję pod rozwagę. Idziemy w prawo, mamy torbę Parkside'a na narzędzia. Torba takich wymiarów trzydzieści dziewięć na osiemnaście i pół na trzydzieści siedem centymetrów.
Maksymalne piętnaście kilo, domyślam się, że obciążenie. Pojemność tej torby trzydzieści litrów i wyceniono tą torbę na czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No, przecena sięga trzydziestu złotych według Lidla, więc taka przecena spora procentowa, jeżeli chodzi o procenty. No nie, nie korzystałem, nie mam tej torby, nie widziałem jej też w sklepie, także nie powiem nic więcej. Śmiało piszcie, jak mieliście do czynienia z tą torbą albo podobną Parkside'a, czy one wartają, czy są wykonane solidnie. Po prawej zaś stronie mamy zestaw wierteł składający się z piętnastu elementów lub bitów składający się z trzydziestu siedmiu elementów i do wyboru mamy wiertła do kamienia lub do drewna, zestaw wkrętaków do bitów lub wiertła spiralne H S S. Cena każdego zestawu dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, niespełna dwadzieścia złotych. I poniżej mamy trochę tak dwa w jednym, a właściwie wymienione dwa urządzenia, pokazane jedno, chyba tak bym to powiedział, mianowicie cyfrowe narzędzie pomiarowe bądź akumulatorową taśmę mierniczą. Akumulatorowa taśma miernicza posiada precyzyjny dalmierz laserowy z wyświetlaczem analogowym i cyfrowym. Napisano również, że dokładność pomiaru tutaj już nie tak jak w tym, wrócimy do tego dalmierza, gdzie było półtora milimetra, tu mamy dokładność pół milimetra, plus minus pół milimetra, no znaczna różnica. Znaczna różnica pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Widzimy tutaj wysuwany metr. No mam wrażenie, że trochę połączenie metrówki z dalmierzem laserowym. Coś w tym stylu, taki kombinat, coś w tym stylu, tak, tak to wygląda, niespełna sześćdziesiąt złotych. Idziemy na kolejną stronę. Tu mamy dobrze znane już organizery, one się często pojawiały. Organizer warsztatowy z szufladkami. Mamy dwa zestawy do wyboru, bo jeden jest takimi zielonymi, tu widzimy szufladkami, natomiast tam w oddali widzimy taki jednolity, przeźroczyste, bardziej te szufladki niewystające. Ja mówiłem w poprzednich filmach, przypominające gdzieś jakiś blok na dużym blokowisku w oddali. W zestawie są też etykiety samoprzylepne do opisywania. Co ciekawe, cena jednego z tych organizerów, bo mamy do wyboru dwa, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ta cena funkcjonowała wcześniej, to tyle mogę od siebie powiedzieć. Za tą samą cenę, czyli trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, mamy zestaw do naprawy laminatów i parkietów lub zestaw do naprawy płytek.
Do czego służy? Do naprawiania wszystkich powierzchni, powierzchni drewnianych, korkowych i z tworzyw sztucznych, takich jak laminat, winyl czy parkiet. Co ciekawe, w zestawie mamy wytapiacz, mamy jedenaście kolorowych wosków, gąbkę do szlifowania, ściereczkę, szpachelkę z funkcją strugania, szpachelkę z okrągleniem, skrobak, dwie baterie oraz paletę do mieszania. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Na kolejnej zaś stronie za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć Lidl oferuje nam akcesoria warsztatowe. Do wyboru mamy opaski zaciskowe do gumowych węży lub z główką skrzydełkową, pierścienie uszczelniające, nity zrywalne, haczyki i oczka lub koszulki termokurczliwe. Każdy z zestawów, bo trzeba tu wybrać zestaw, wyceniono na dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast za niespełna sto złotych, a dokładnie rzecz ujmując dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, mamy drabinę Parkside'a trzystopniową, udźwig maksymalny sto pięćdziesiąt kilogramów, rączka z pianki napisano, to pewnie dla wygody, dla łatwego przenoszenia, stabilna dzięki antypoślizgowym stopniom i zakończeniom nóżek. Po rozłożeniu, słuchajcie, ma wymiary czterdzieści na sto dwadzieścia trzy na osiem i dwie dziesiąte centymetra. No to też jest istotne. Obciążenie, tak jak mówiłem, maksymalnie sto pięćdziesiąt kilogramów. Mamy również regał warsztatowy ocynkowany, dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć jego cena. Standardowe wymiary czterdzieści na dziewięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt centymetrów, obciążenie każdej z półek sto sześćdziesiąt kilogramów. No powiem Państwu, że Kaufland oferował atrakcyjniejszy cenowo regał. Może to nie był podobny, chociaż w sumie podobny był, ale czy to był ten sam, to trudno powiedzieć. W atrakcyjniejszej cenie, dlatego odsyłam do mojego ostatniego filmu z Kauflanda, z omówienia gazetki w Kauflandzie. Dobra, idziemy dalej. Mamy tym razem zestaw trzech listew magnetycznych na narzędzia lub zestaw mis magnetycznych. Te misy rzadko się pojawiały. Powiem Państwu, że chyba z raz je tylko widziałem. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć każdy z zestawów. No ciekawe, powiem Państwu gdzieś, zwłaszcza te misy, no bo magnesy już wielokrotnie widziałem, te listwy magnetyczne. Tu mamy misy, no widzimy takie zastosowanie takie typowo podrę-, poręczne, podręczne, <laughs> jakkolwiek to nazywam, no generalnie wygodne. Możemy blisko gdzieś ustawić, gdzie będziemy akuratnie coś potrzebowali, naprawiali i tak dalej, i tak dalej. Za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć mamy natomiast zestaw podkładek ochronnych lub odbojników do mebli. Przydaje się to jak najbardziej, jakiś zestaw można sobie wybrać. Mamy również za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć właściwy Parkside czy też Lidl Oferuje zestaw opasek do kabli składający się, uwaga, z dwustu pięćdziesięciu jeden elementów, różne długości oraz grubości. Mamy tutaj wyjątek od marki Parkside, tym razem Smartwares, tak chyba dobrze czytam, oferuje czujnik dymu za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Posiada nawet taki przycisk testowy. No, bezpieczeństwo ponad wszystko, także zwracam uwagę i akuratnie przy okazji, jeżeli ktoś jeszcze nie posiada, tutaj warto by coś takiego nabyć. Mamy bokserki, trzy pary za niespełna trzydzieści złotych, dokładnie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt siedem, skarpety, które tradycyjnie pomijam, oraz mamy t-shirt męski z bawełny, co ciekawe, z bawełny, dwie sztuki za dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt osiem. I tutaj Lidl faktycznie nam liczy, dokładnie pokazuje, ile wychodzi za sztukę, czyli za sztukę wtedy wychodzi, że jeden t-shirt kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, rozmiary od M do X X L, także panowie czy osoby z większym brzuszkiem śmiało myślę, że też się zmieszczą, znajdą rozmiar pasujący do swojej sylwetki, bo widzimy faktycznie sto procent bawełny napisano. No słuchajcie, hmm, warto by się nad tym zastanowić. I mamy spodnie robocze męskie, one tanieją faktycznie za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Spodnie robocze przecenione dwadzieścia złotych, rozmiary od czterdzieści osiem do pięćdziesiąt sześć, dwa kolory z kieszeniami na narzędzia, telefon, gdzie można schować i tak dalej, i tak dalej. Niespełna czterdzieści złotych spodnie jak najbardziej się przydadzą. Buty sk-, skórzane, buty robocze, Parkside również oferuje. Powtarzam, skórzane buty robocze S jeden, rozmiary czterdzieści jeden do czterdzieści sześć za niespełna osiemdziesiąt złotych, siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Optymalna ochrona dzięki stalowym podnoskom. Także niespełna osiemdziesiąt złotych. Mamy również kamizelkę, kamizelkę męską, rozmiary od M do X X L. Wodoodporna i wiatroszczelna, no wodoodporna tylko w części, gdzie jest założona, rękawy będą mokre w razie czego. E, uśmiechając się, dwa kolory do wyboru, niespełna czterdzieści złotych, również trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć oraz mamy bluzę polarową męską, jeszcze jest zimno, posiadającą kieszeń zapinaną na zamek, również trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dwa kolory do wyboru.
I to tyle. Jak widzieliście Państwo, ciekawe sprzęty, ciekawe i ciuchy można coś wybrać, i te sprzęty. Mi się, powiem Państwu, spodobał właśnie ten termometr na podczerwień. No dobrze wyceniony i to tak słusznie zresztą napisano o tych mostkach cieplnych. No przede wszystkim po to go kupujemy. Ja jestem tak ciekawy i myślę, że Państwo też, czy, czy dziecku zmierzy temperaturę. No pewnie też przy okazji. Także miałby wiele zastosowań, łatwiej byłoby gdzieś przez, przed żoną uzasadnić kolejny gadżet czy sprzęt Parkside'a. Ale to tak już uśmiechając się, ale myślę, że część z Was podzieli moje tutaj opinie. Dobra, to tyle. Kończymy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.